Witam Was bardzo serdecznie. Vincent z tej strony z portalu mmovault. To jest ponownie Guild Wars 2 i zgodnie z zapowiedzią, tym razem po zakończeniu lokacji startowej czarów udamy się do Wayfarer Foothills, która jest lokacją startową Nornów, czyli tych przedstawicieli największej, najwyższej rasy w Guild Wars 2. Są to olbrzymi wikingowie, można tak powiedzieć, którzy no, są gigantyczni, tak można to najprościej określić. Dobra, jesteśmy, czyli zaczynamy. Standardowo waypoint już zaznaczony, zaraz po wejściu. No i cóż, udamy się do skauta, żeby zobaczyć, gdzie są najbliższe serducha.
This valley is a sacred but dangerous place.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć serduszek na dzień dobry.
Visit the shrines to the spirits of the wild.
Bardzo ładnie. Łącznie mamy 16 serc, 17 waypointów, 19 punktów orientacyjnych, 8 skill challenge i 10 punktów widokowych. Dobra, no to zaczynamy. Na początku wiem, że jest dosyć nudne zadanie, które polega na tym, żeby jakieś tam zagadki kruków odczytywać. Nuda straszliwa, ale trudno, trzeba zrobić wszystko, to trzeba. Tu musimy odnaleźć jajka i ułożyć je na odpowiednich, o właśnie, Raven Eggi musimy zbierać i kłaść je na takim o Raven Roost. Jednakże bardzo mało nam to nabija, dlatego lepiej na początku rozwalać te oto gniazda, gdyż dzięki temu dużo szybciej ten event będzie wykonany. Trzecie gniazdo rozwalone, prawie poziom wbity. Dobra, tu jest jeszcze jeden. Nasz pet nawet nie zdąży dobiec, a to już leży. Zobaczmy, czy jeżeli tych zabijemy, to również nam tu nabije punkcik. Tak. Czyli w tym momencie mamy kolejny motyw mordowni. Tu myślę już bardzo dobrze widać to, że ArenaNet kłamała, jeżeli chodzi o to, że poziomy doświadczenia się nie liczą, gdyż grałem tutaj robiąc swoją nekromantkę Norn i w życiu tak szybko nie mordowałem tych mobów, które tutaj się znajdują. Ale to dobrze, gdyż no, jeżeli przeciwnik przychodzi taki jak ja, mający już mocno rozwiniętą postać, a zależy mu tylko na tym, aby wbił tą mapę na 100%, no nie powinien się tutaj jednak mordować z mobkami, dlatego jak najbardziej w pełni popieram decyzję areny. Dobra, mamy tutaj zagadki. Dobra. Tutaj jest właśnie to, o czym mówiłem. Jest to evencik związany z zagadkami. Nie będę go teraz wykonywał, gdyż on... O, tu się pomyliłem z odpowiedzią. Bardzo długo przede wszystkim trwa. A poza tym nie chce mi się, gdyż nie jest to chyba nawet quest, którego w 100% należy wykonać. Dobra, my więc udajemy się do punktu widokowego pierwszego, do którego dostęp jest już nieco bardziej zagmatwany. Trzeba sobie uzmysłowić, że parkour to jest dobra rzecz i dzięki temu wskoczyliśmy na ten dach. Mamy piękną animację, jak zwykle. Ok. To nam wpadło, serducho wykonane. Tu jest ten event, to jest chyba ten event, meta event. Nie będziemy go na razie wykonywać. Tu jest, widzę, jakiś skill point. Trochę skopaliśmy, dobra, pójdźmy może do góry, ale jak ta mapa w ogóle tutaj wygląda? Nie, dobra, może do góry pójdźmy później. Zeskakujemy, idziemy do... I idziemy do... Waypoint, oh fucking hell. Dobra, wskrzeszamy się. Jak ja mogę zginąć? Nie było aż tak wysoko. Dobra, piąteczka. Wbijamy jak najszybciej do kolejnego waypointa i pójdziemy wykonać serducha, które znajdują się na południu. Na południu owej mapy. Dzięki temu dużo szybciej odkryjemy całość. One nie są tutaj aż tak mocno skomplikowane. Jak już mówiłem, bawiłem się tutaj moim nekromantą i były to bardzo fajne, bardzo fajne eventy. Dobra, wbijamy sobie Speeda. Ja chyba nawet teraz mam speeda również w momencie, kiedy zmieniam bronię, ale nie jestem... Zmieniam broń, Boże, nie bronię. Ale nie jestem o tym przekonany. Dobra, tu musimy wybijać te oto White Moły. Tu chyba też się aktywuje meta event, ale nie jestem o tym święcie przekonany. Wiem jedno, że wybijając wszystko, co tutaj się rusza, aktywujemy nasze ważne zadanie. Dobra, biegnijmy może, o, tu jest łoś. Jak polować to na wszystko. Tak jest. A my wbiegnijmy na górę, gdyż tam jest punkt orientacyjny do zaznaczenia.
Run with the swiftness of snow leopard.
Ok, mamy go. No i cóż, trzeba teraz czekać na respawn tych mobów. Nie wiem, jak daleko mogę odejść. Prawdopodobnie niezbyt daleko od tego miejsca, tego serducha. A zwierzyny tutaj niewiele. Tu siedzi jakiś łoś. O, daily questy zrobimy, ale to tak rzadko gram wbrew pozorom w Guild Wars. Wy odcinki macie codziennie, ale to jest tak, że usiądę na godzinę, 3 odcinki nagram, wyłączę, nie bawię się prawie tydzień. Różnie z tym bywa. Muszę przyznać się bez bicia. Raczej nie loguję się do Guild Wars po to, aby wykonać te daily achievementy. Ogólnie jest sytuacja, jakby to powiedzieć, pewnie komuś to się nie spodoba, ale na portalu Xfire z ciekawości sprawdzam od momentu premiery Mist of Pandarii, jak wygląda sytuacja Guild Wars 2. O dziwo nie wygląda ona zbyt dobrze już w momencie, nie wyglądała dobrze w momencie jeszcze przed premierą. No pokrótce można powiedzieć w taki sposób, że ludzie rezygnują z gry w Guild Wars 2. Okej, to są tylko osoby posiadające Xfire. Ja nie mówię, że to ma odbicie stuprocentowe. Jednakże no, Xfire posiada 22 milionów użytkowników. Guild Wars 2 w momencie premiery naprawdę rządziło. Było na pierwszym miejscu, nawet detronizując na chwilę League of Legends, co już było naprawdę wielkim osiągnięciem. Dosłownie garstka gier była w stanie to zrobić, o ile Guild Wars 2 nie było jedyną grą, nie jest jedyną grą, której udał się ten wyczyn. League of Legends naprawdę rządzi i dzieli na X-Fire. Tam około 113 tysięcy godzin dziennie gracze spędzają przy League of Legends. Guild Wars 2 bijąc League of Legends osiągnęło bodajże 110 tysięcy godzin. Żeby nikogo nie załamywać, gdyż tego nie chcę, obecnie w Guild Wars 2 bawi się raptem 28 tysięcy graczy. Jak to wygląda w stosunku do World of Warcraft, jeżeli już lubicie takie porównania? No cóż, World of Warcraft nie radził sobie dobrze. Generalnie każdy o tym wiedział, że gra cierpi, ale niewiele osób chciało przyjąć do wiadomości, że brak zainteresowania WoWem spowodowany był głównie też tym, że no, Kataklizm już miało swój czas. Ludzie wykonali większość rajdów, po prostu nie było za bardzo co robić. Poza tym zawsze można zauważyć, iż w momencie, kiedy Blizzard ujawnia informacje na temat kolejnego dodatku, tym samym niejako sprawia, że gracze zaczynają rezygnować jednak z gry, czekając po prostu na nowe. Owszem, od Pandarii, od ujawnienia do momentu premiery minął prawie rok, ale jednak dało się zauważyć, nawet po gildiach, że ludzie zaczęli sobie odpuszczać. No, zawsze pojawia się ten czynnik, który sprawia, że jednak podążanie za kolejnym ekwipunkiem nie jest już aż tak mocny z racji tego, że tuż, tuż już za chwilę pojawi się kolejny dodatek, który sprawi, że nasz ekwipunek będzie mocno, mocno przeterminowany.
The promise of adventure calls us north, but it takes a fierce and wild heart to survive outside of this sacred mountain.
I teraz tak, no Guild Wars 2 wiadomo, 28 tysięcy godzin, World of Warcraft z 23 skoczył na 70 tysięcy, 68, gdzieś tak. Oczywiście należy się spodziewać tego, że te liczby będą spadać. World of Warcraft raczej na pewno nie utrzyma się na takim pułapie i Ten trend, który można zaobserwować, jest taki, iż ludzie jednak nie są w stanie grać w obie gry MMO. Czy się komuś to podoba, czy nie. Guild Wars 2 również też straciło z powodu premiery Mist of Pandaria. Tego się nie da zignorować. Taka jest po prostu prawda i to pokazują wszelkie statystyki. Jednakże to, że obecnie jest zainteresowanie Mist of Pandarią, nie oznacza, iż tak będzie do końca. Ludzie wbiją tam maksa, tym bardziej, że levelowanie w Mist of Pandaria jest naprawdę świetne, ale jakby to powiedzieć, dosyć krótkie. Jeżeli ktoś wykonuje tylko questy, to maksymalny poziom doświadczenia wbije naprawdę szybko i dopiero wtedy będzie tak naprawdę taki prawdziwy test, który pokaże, które MMO gracze wybiorą, czy będą bawić się bardziej w Guild Wars 2, czy jednak spędzą czas przy Warcrafcie. No takie są dosyć brutalne realia, że doba ma tylko 24 godziny, a coraz więcej ludzi decyduje się jednak na grę w jedno MMO. Owszem, są takie osoby, które bawią się większą ilością gier MMO, jednakże osoby, które w danej grze chcą coś tak jakby, to jest oczywiście w cudzysłowie, osiągnąć, wymaksować, zmasterować cały tytuł, na ogół decydują się na jedną, jedyną grę, po czym po prostu jej poświęcają swoją całą, całą uwagę. Także no zobaczymy. Ja dlatego pisząc tego newsa na portalu mmovault.pl, jeżeli śledzicie, to wiecie, o czym mowa. Powiedziałem, że do tematu popularności Guild Wars 2 i World of Warcraft, bo generalnie to pokazuje Xfire, wrócimy za około 2 tygodnie. Za około 2 tygodnie, kiedy to wszystko się unormuje, no i zobaczymy, która gra wtedy zyska większą uwagę graczy, gdyż absolutnie nie oznacza to, że któraś gra jest lepsza lub gorsza od tej innej. Dobra, co my tu ogólnie mamy robić? Bo tak chodzimy, chodzimy i nic z tego nie wychodzi. Mamy jakieś wolf cage. Tak. O, tych mamy też niszczyć. O, tu nie, to toporek ma świetne AOE. Dobra, trzeba to serducho zakończyć. Są tu jeszcze jakieś klatki? Nie ma.
Aha, jeżeli ja jestem w pobliżu tej aury, to punkty również mi rosną. No nic, zaraz będzie quest wykonany. Pojawiły się również nowe recenzje Guild Wars 2, jeżeli już jesteśmy w tym temacie i po raz kolejny można powiedzieć, że potwierdzają się powoli słowa, które ja mówiłem, a które dla wielu były nie do przyjęcia. Chodzi głównie o to, iż główny zarzut jest taki, że nie wiadomo dlaczego te eventy się wykonuje. Niby można oczywiście z NPC-em serduszkowym pogadać, ale dużo osób jednak tak jakby nie odczuwa takiej imersji z Guild Wars 2, jak to bywa z innymi grami tego typu. Ja się osobiście dziwię, czemu ArenaNet zdecydowała się na taki zabieg, gdyż w jedynce fabuła była naprawdę świetnie poprowadzona. Ja do dzisiaj stwierdzam, że Guild Wars 1 jest grą MMO, która fabularnie naprawdę niszczyła. Tam chciało się grać. Ja początki w Guild Wars 1 to generalnie zarywane nocki tylko po to, żeby dowiedzieć się, jak potoczy się ta cała historia. Owszem, później tam wyszło, że nie jest ona jednak aż tak mocna, ale jak na tamte czasy była całkiem dobra. Jeszcze ten pierwszy dodatek bodajże wprowadzający Shiro, o ile się nie mylę, mogę się mylić, to było chyba Factions, Kurzików oraz tą drugą frakcję. To było świetne, podobało mi się. I ja naprawdę miałem duże nadzieje na to, że Guild Wars 2 będzie takim MMO mniej więcej jakim jest The Secret World. Mi się w The Secret World gra świetnie, nie ze względu na rozwiązania, gdyż Funcom no, mógłby się postarać trochę mocniej, szczególnie chodzi o animacje i tak dalej, ale fabularnie The Secret World jest perełką, jakich niewiele na rynku. Ta fabuła tam tak wciąga. No niestety, nie wiem, z czego to wynika, czy z niedojrzałości graczy MMO. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie zlinczuje za te brutalne słowa, ale nawet w takim Guild Wars 2 pierwsza rzecz, jaką dało się zauważyć na czacie, to gdzie się najlepiej grinduje, żeby jak najszybciej wbić poziom doświadczenia. Gracze MMO jednak są tak specyficzną grupą, że nie interesuje ich to, co jest przed endgame'em. Liczy się w większości przypadków, bo nie mówię, że u wszystkich, liczy się jak najszybsze wbicie maksymalnego poziomu doświadczenia, aby rozpocząć zabawę czy to w rajdach, czy czy w hardkorowym PvP. Ale tak naprawdę no szkodzimy sami sobie, bo ja również jestem graczem MMO i owszem, czasami jeżeli wiem, że MMO ma durnowatą fabułę, to chciałbym jak najszybciej wbić ten max level, aby rzeczywiście bawić się. Ja jestem graczem, który bardziej woli PvE od PvP, ale to tylko dlatego, że można mnie śmiało nazwać zatwardziałym Warcraftowcem, ale z drugiej strony no trochę szkoda, że deweloperzy idą po takiej najmniejszej linii oporu i po prostu kopiują rozwiązania, które już istnieją. Ja mam pełen szacunek do ArenaNet, mimo że Guild Wars 2, mów, tak jak już wielokrotnie o tym powtarzałem, nie jest dla mnie żadnym wybitnym MMO. Szanuję studio za podjęcie wyzwania, aby stworzyć coś, czego jeszcze nie było. To im trzeba oddać, to im się należy. Także inni niech biorą przykład, gdyż rzeczywiście jeżeli studia będą się bały ryzykować, no to skończy się tak, że nadal każde kolejne MMO będzie wyglądało dokładnie tak samo jak wiele, wiele innych gier tego typu. Cieszy fakt, że powstaje, że gatunek się rozwija. Kto by słyszał 5 lat temu o MMORTS-ach czy MMOFPS-ach? Tymczasem są to już gatunki, które naprawdę będą posiadały rewelacyjne tytuły, żeby chociażby MMORTS rewelacyjnie zapowiadający się End of Nations, MMOFPS przede wszystkim Defiance, który będzie mocno połączony z serialem Firefall. No, nadciągają naprawdę niezłe hity w innych gatunkach i przede wszystkim zaczyna się rozwijać dosyć ciekawy gatunek MMO. Jezu, jak to nazwać w sumie? Survival MMO. Dwa przedstawiciele tego gatunku o dosyć zbliżonych tytułach to DayZ, które przecież powstanie jako gra samodzielna, nie będzie to już więcej mod do Army, oraz, a przede wszystkim WarZ, tak chyba to się nazywa, tak, WarZ, czyli no gra o bardzo bliźniaczym podtytule, znaczy tytule głównym.
i mówiąca dokładnie, będąca dokładnie prawie taką samą grą jak DayZ. Także no, zaczyna coś się dziać. To jest fajne. Mi jeszcze się osobiście marzy, to jest moje takie niespełnione marzenie, aby stworzyli MMO z otwartym światem, będącym sandboxem, w którym można naprawdę wiele, ale w którym należy się wszystkiego obawiać, czyli survival MMO, ale gdzie to user tworzy content i no, pewnie wiele osób mnie tutaj zlinczuje za te słowa, ale świetnym przykładem, jak takie MMO mogłoby wyglądać, jest Minecraft na serwerach hardcore. Ja osobiście w życiu nie miałem Minecrafta na komputerze zainstalowanego. Nie są to po prostu moje klimaty, nie jestem aż tak kreatywną osobą, aby siedzieć 3 dni i budować jakieś domki wirtualne. Jednakże ostatnio Atin zaczyna kręcić Atin Plays Minecraft, a gościa strasznie lubię za jego ironiczne podejście do własnej osoby i do tak zwanych pro playerów. I oglądając tą jego serię, zacząłem dostrzegać, jakim świetnym pomysłem byłoby takie MMO, w którym rzeczywiście liczy się to, aby przeżyć i dosłownie każdy może gracza zabić. Dobra, czas leci. Mamy już zrobione 18% mapy, jest to całkiem nieźle. Tu jest jakiś punkt, do którego będę musiał się dostać, ale to w następnym odcinku, gdyż nie chcę zbytnio ich przedłużać. Ja się z powrotem... O, jeszcze jakiś event nam się tutaj pojawił. Ja się cofnę do tego punktu orientacyjnego, tam zaczniemy następny odcinek. Jeszcze może tylko tych tutaj wybijmy. Mamy ogólnie niszczyć namioty, co obecnie czynimy i topory latają dosłownie wszędzie. To jest jednak Ownage straszliwe. Dobra, wykonamy to i wskoczymy już na 26 poziom doświadczenia, czyli jeszcze tylko 54 będą potrzebne. I dużo, i mało, jednak najważniejsze, że idziemy ciągle do przodu oraz że będziemy mogli pociągnąć fabułę w dalszych krainach bez żadnych trudności. Dobra, tym oto akcentem, tym oto eventem kończymy dzisiaj ten odcinek. Ja zapraszam, ojeju, dobra, jeszcze tego tylko zabijmy. Tu jest jakiś chain event.
Dobra, nie będzie teraz już z niego co zbierać. Jeszcze sporo graczy tutaj jest, to już w ogóle będzie ownage. Dobra, nie masz, gościu, szans, zdychaj. I tym oto akcentem żegnam się i zapraszam jutro na godzinę 8. Dzięki i cześć.